Korzystając z okazji już dzisiaj chciałbym zaprosić Państwa bardzo serdecznie na nasze uroczyste otwarcie, na uroczyste otwarcie naszej nowoczesnej instalacji, które odbędzie się dokładnie 16 września na ulicy Naftowej, na Polu Południowym w Kędzierzynie-Koźlu. Będziemy zaszczyceni, mogąc gościć wszystkich tych, którzy chcą zobaczyć bezpieczne, nowoczesne instalacje, jakie będziemy mieli okazję otwierać tegoż dnia. Oczywiście będzie dla Państwa przewidziany szereg atrakcji. Będzie gwiazda wieczoru, będzie szereg konkursów z atrakcyjnymi nagrodami, będzie można wygrać hulajnogi elektryczne, inne bardzo, bardzo ciekawe proekologiczne gadżety. Zapraszamy wszystkich ekobohaterów, którzy będą mogli wykazać się znajomością w naszej grze Garbage Truck Seeker. Już teraz zapraszam do ściągania gry i do ćwiczenia. Warto, bo będą bardzo, bardzo cenne nagrody. Oraz dla wszystkich tych, którzy spragnieni są wiedzy, naukowej wiedzy w temacie, zapraszamy na konferencję, która odbędzie się tegoż samego dnia z okazji naszego otwarcia, a poświęcona będzie właśnie nowoczesnym technologiom do unieszkodliwiania odpadów. Bardzo serdecznie zapraszam 16 września, a więc po wakacjach, wszyscy odpoczęci, wszyscy wypoczęci, na świeżości. Zapraszamy od godziny 12, 16 września na Pole Południowe na naszą inwestycję.